Witaj, tu Magda. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów. Niech Twoje ciało i umysł zaczną się uspokajać po całym dniu. Wdychaj spokój, wydychaj zmartwienia. Odliczę teraz od 10 w dół. Z każdym oddechem stajesz się bardziej zrelaksowany. 10, 9. Twoje ciało i mięśnie całkowicie się rozluźniają. 8, 7, 6. Całe napięcie puszcza teraz. 5, 4. Głęboki wdech i wydech. 3, 2, 1. Jesteś całkowicie zrelaksowany. Przefiltruj swój dzień. Pomyśl o swoich sukcesach. Co udało Ci się dziś zrobić dla siebie, a może dla kogoś?
Czy nagrodziłeś się za swoje wysiłki? Przywołaj w pamięci momenty, które sprawiły Ci radość. A teraz przypomnij sobie chwile trudniejsze. Czy zareagowałeś starymi schematami, złością, zazdrością, niechęcią? Zobacz to wspomnienie z dystansu. Jak mógłbyś zareagować jutro? Czy rozpoznałbyś tę sytuację i odpowiedział spokojem, empatią, czułością, miłością?
Każdy dzień daje nam nowe możliwości. Jutro znów będziesz miał szansę podjąć lepsze decyzje. Jak chciałbyś, żeby wyglądał Twój jutrzejszy dzień? Wyobraź go sobie wypełnionego radością, odwagą, spełnieniem i miłością. Połóż rękę na sercu i poczuj te emocje teraz. Weź jeszcze kilka głębokich, spokojnych oddechów. Śpij spokojnie. Niech Twój sen przyniesie regenerację. Rano obudzisz się wypoczęty i spokojny. Dobranoc.